Cześć. Weekend się zaczął i musimy naprawić agregat tynkarski, czyli górny zbiornik, który został już zdjęty. Przy okazji pokażę, jaka jest tutaj zasada działania w tym agregacie, którym my się posługujemy. Więc jak widać, jest pompa ślimakowa. Tutaj mamy mieszadło, które jest na sprzęgle elastycznym. Sprzęgło to akurat pasuje z Opla Omegi. Z tej strony jest silnik Siemensa pięć i pół K W z dwoma kołami pasowymi. W obecnej chwili chodzi na najwolniejszych obrotach, jakie mam możliwość ustawić. Na całym tym głównym wale jest jedna przekładnia. Tutaj jest elektrosprzęgło. Raczej było kiedyś. Ja je wziąłem i zaspawałem, bo to było dla mnie zbędne i tak cały agregat jest sterowany falownikiem z agregatu tynkarskiego Kaleta sto pięćdziesiąt. Dodatkowo, aby nie obciążać tego silnika, zamontowałem silnik jeden jeden z betoniarki Agrowiktu, który napędza wibrator oraz górny mieszalnik. <clears throat> Górny mieszalnik. I jak tutaj pokazać? W momencie, kiedy chodzi górny mieszalnik, tutaj jest na mimośrodzie wałek i on dotyka siatki, przez co wprowadza ją w ruch i drży. Dzięki temu zaprawa swobodnie przelatuje do kosza zaprawy. Ogólnie agregat prosty w obsłudze. No dzisiaj akurat nie zdążę, ale może za jakiś miesiąc zdemontuję tutaj to łożysko na przekładni. A dzisiaj wezmę się za ten górny. <clears throat> Jak widać, górny mieszalnik mam już na ziemi zdemontowany. Z tej strony łożysko jest dobre, o-ring nie popuścił.
Ale za to z tej y, strony kurna y, Zimmering już y, poszedł. Mleczko zaczęło wychodzić i znając życie, tam jest y, łożysko i na pewno jest całe w betonie. Y, aby wymienić te łożyska uszczelniacze, które już zakupiłem, muszę zdemontować tą przekładnię, jeszcze ją rozkręcę. Dodatkowo będę musiał ją nasmarować, bo przyznam się, rok czasu jej nie smarowałem. Nawet nie ma tej możliwości smarowania. Żadnej kalamitki, nic. Jeśli chodzi o pojemność tego zbiornika, to jest chyba ze, chyba sto trzydzieści do sto czterdzieści litrów. Przekładnia została zdjęta. Teraz będzie trzeba ją obczyścić. Będę musiał ją y, całą rozkręcić. Widać całe mleczko. Dodatkowo tutaj rozwaliło się to łożysko, aż kulki przeszły, czyli znaczy, że się zatarło. Teraz biorę się za odkręcanie tej całej oprawy. Czyli z tej strony trzeba odkręcić tą małą nakrętkę na, na imbusa i odkręcamy w lewą stronę i schodzi. Schodzi, nie schodzi? Myślę, że zejdzie. Zaraz wezmę dwie breszki sobie podważę i zobaczymy, czy, czy, czy zejdzie to łożysko. Nie wziąłem sobie mocowania do kamerki, więc jedną rękę mam zajętą zawsze. Udało mi się zdjąć. Wszystko w betonie. Z o-ringu już nic nie zostało. Tutaj, jak widać, na wałku została się jedna część łożyska. Tu był drugi O-ring. I najgorsze jest to, że wałek trzeba dać do napawania. Ale niestety dzisiaj nikt mi tego nie zrobi od ręki i będę musiał go założyć tak, taki jaki jest.
Obudowę łożyska naciąłem szlifierką i przecinakiem rozbiłem i teraz łatwo zejdzie. Wałek wyczyszczony, założona nowa guma. Z drugiej strony tak samo. Troszkę będzie trzeba wałek wyśrodkować, ale to dopiero po tym, jak założę łapę i przekładnię. I teraz tak, łożysko wchodzi w tą stronę. O, elegancko. I teraz tylko uzbroić zmywarkę, tylko wyczyszczę. A więc tak, łożyska są już wymienione. Założony nowy zimmering. Otuściłem to benzyną ekstrakcyjną. Teraz będę zakładał to na wałek. Jak widać, nowe kalamitki do smarowania. Powinny teraz długo wytrzymać. Wszystko ładnie pasuje. Założymy nowe śruby. Przydałyby się jakieś podkładki. Założymy stare. Raz, dwa, pięć. A, tu jeszcze trzeba trafić w te dziurki całe. Kawałek śrubokręta. O, pięknie. Dupa. Jednak najpierw muszę wziąć, trafić na gumy.
Pam, pam, pam. Trzy, cztery, pięć, sześć. Jeszcze podkładka. Tutaj zaznaczyłem sobie, w jakiej pozycji był wałek zdjęty, aby potem nie było problemów przy ustawianiu zbiornika. Bo ostatnim razem właśnie musiałem wszystko zmieniać. Dobra, wszystko pasuje. Teraz, teraz kolejne podkładki. Jeden, sześć. Nowe nakrętki. Wiadomo, w tym betonie wszystko upierdzielone, potem nie idzie ani odkręcić. Tylko problemy. A i tak chciałbym, żeby wytrzymał do końca sezonu. Potem wezmę i zawiozę jeszcze ten wałek do napawania dodatkowo. Bo już widać minimalne wżery w miejscu, gdzie jest łożysko. Oprawy z łożyskami już są założone. Wszystko ładnie, pięknie. Clean na swoim miejscu. Zaraz będę montował sobie tą przekładnię całą. Miałem ją zdemontować, ale będę musiał jeszcze się wstrzymać. Skończę tą budowę. Z drugiej strony tak samo już założone. Zgrywa mi się tutaj ze znakiem narysowanym. Zabezpieczenie łożyska. Wszystko ładnie, pięknie.
Teraz jeszcze przymocować łapy. Całość już zmontowana. Trochę oczyszczony w środku. Jak widać na tych łopatkach jest zawsze od cholery zaprawy. Potem wezmę to tym moim ciapkolotem pasem i ustawię sobie na agregacie, bo we dwóch to jednak za ciężko ręcznie. Oby służył bezawaryjnie kolejny sezon. Koszt regeneracji całości to jest w granicach dwustu złotych, więc nie są to jakieś duże pieniądze. Tym bardziej, że mówię, na rok czasu na pewno starczy. W zimę, tak jak wspomina-, wspominałem, pójdzie napawanie wałka i znowu wymiana łożysk z dimeringów. I tyle. Pozdrawiam.